Jak reaguje toksyk, gdy przyłapiesz go na kłamstwie? Kiedy toksyk zostaje skonfrontowany z prawdą, jego jej reakcja często przypomina spektakl, w którym grają główną rolę, a widownia to ty i wszyscy, którzy są świadkami całej tej sytuacji. Zamiast przyznać się do błędu, manipulator, manipulatorka stosuje technikę znaną jako gaslighting, która ma na celu wprowadzenie cię w stan niepewności. Ignorują fakty, dowody i zamiast tego zaczynają wprowadzać zamieszanie, by odwrócić uwagę od sedna sprawy. Ich strategia polega na tym, że nie tylko zbijają twoje argumenty, ale także atakują twoje postrzeganie rzeczywistości. W obliczu oskarżeń człowiek nikczemny może zacząć wytykać ci wyimaginowane wady, jakby to miało odwrócić uwagę od ich własnych przewinień. W takich chwilach można usłyszeć zdania takie jak zawsze się czepiasz lub ale mam dużo na głowie, a ty tylko mnie dobijasz. Odpowiedzialność nigdy nie spoczywa na ich barkach. Zamiast tego wciąż trzymają się swojej wersji wydarzeń, nawet jeśli stają się przez to śmieszni w oczach innych. Jednym z ich ulubionych manewrów jest odwracanie kota ogonem, oskarżając cię o niezrozumienie lub brak uwagi. Mogą powiedzieć coś w stylu przykro mi, że tak to odbierasz, albo źle to odbierasz, lub wcale nie miałem tego na myśli. W ten sposób starają się zdyskredytować twoje odczucia i wrażenia, sprawiając, że czujesz się winny za to, że w ogóle poruszyłeś tę kwestię. Często zły człowiek będzie bronił swojego pierwotnego kłamstwa przez wiele dni lub tygodni, aby później zaprzeczyć temu, co wcześniej powiedział, zrzucając winę na ciebie za to, że rzekomo nie słuchałeś, co do ciebie mówił. Tak. Ta manipulacja może być nie tylko frustrująca, ale również wywołuje poważne wątpliwości co do twojej zdolności oceny rzeczywistości. W obliczu takiego zachowania ważne jest, abyś miał na uwadze, że to, co robi człowiek nikczemny, jest nie tylko próbą obrony, ale także wyrachowaną grą mającą na celu osłabienie twojej pewności siebie. Zamiast dać się wciągnąć w tę grę, warto pozostać stanowczym w swoim postrzeganiu prawdy. Zbieraj dowody, zachowuj spokój i pamiętaj, że ich manipulacyjne techniki są tylko odzwierciedleniem ich wewnętrznych lęków i niepewności. Dzięki zrozumieniu tych mechanizmów możesz lepiej chronić siebie i swoje emocje, unikając pułapek, które manipulator stara się zostawić. W końcu to ty jesteś kreatorem swojego życia. Kiedy przestaniesz brać ich słowa za pewnik, zyskasz wolność, której pragniesz oraz przestrzeń na zdrowe relacje, w których będziesz mógł być sobą bez strachu przed oskarżeniami i manipulacjami. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.